Wpadł we wściekłość.
Brak mikrotransakcji. Walka turowa w nowej grze? I co, nie kupiłeś sobie jeszcze jej?
Biedaku!
To. Co? Dobra, k***a, wywiad teraz udzielam, pierdoli mnie to. <laughs> Nikt tego się nie spodziewał.
Co?
Po Baldur's Gate trzy. Więcej pary.
Robi wrażenie.
Baldur's Gate trzy. Nowe gry są do kitu. Nic nie przebije oryginału. Część druga jeszcze lepsza.
Nie zapominaj o Bu!
Wszyscy słyszeliśmy, że nadciąga Baldur's Gate trzy. Klasyczny Baldur, moi kochani. Do takiego stopnia, że nawet walkę z czasu rzeczywistego, gdzie mieliśmy aktywną pauzę, zastąpili turówką, przestarzałym systemem turowym. I tak jestem fanem oryginalnych Baldur's Gate'ów właśnie z lat dziewięćdziesiątych, które ogrywałem za dzieciaka. Przepiękne, dwuwymiarowe tła, spójrzcie na nie. One po prostu k-, skrzyczą do nas klasyk. Klasyk nad klasyki. Nawet doczekaliśmy się tych wersji zremasterowanych, które ograłem na Switchu i powiem wam, że sterowanie padem fajna sprawa. Polecam stare, dobre klasyki.
Daddy, chill.
Pojawił się Early Access, zero zainteresowania z mojej strony. Ja lubię, jak produkt jest dokończony, dostanę go w swoje ręce i po prostu zagram w taką właśnie ładną, skończoną grę. Baldur's Gate trzy stał się fenomenem. Na skalę, której się chyba nikt nie spodziewał. Jest fenomenem na streamach, jak dużo osób w to gra. Sprzedaż, nawet twórcy się tego nie spodziewali. Ale zanim gra się pojawiła, wiele osób twierdziło, że to jest anomalia, a nawet inni twórcy gry próbowali ją poniżyć. Nazywana była anomalią. Anomalią jak gry Rockstara, które tak tam jest dużo pracy wsadzonych, że tak naprawdę żadna inna firma nie może z tym konkurować. A moje pytanie ciągle jest to samo, czy faktycznie ta gra jest tak dobra? Jest. Patrzcie, jesteśmy w menu, naciskam przycisk, boom, jesteśmy w podziemiach. I dosłownie w pierwszych sekundach dotarło do mnie ta muzyka, ten klimat. Twórcy naprawdę wiedzą, jak zrobić fantastyczną atmosferę. Dobra grafika, bardzo ładny gameplay, no wszystkie questy, wszystko jest bardzo interesujące, jesteśmy wciągnięci niemal od pierwszej chwili. Walka starodawna, moi kochani, turówka, no powolutku się bijemy, ale trudna, trudna i bardzo skomplikowana. To, co ja lubię najbardziej. I pytanie się nasuwa, czy jest to gra, która zrobi jakąś tam rewolucję.
Nie sądzę.
Takie zachowanie musi się skończyć. Poczuj ogniste spojrzenie mojego chomika i zmień swoje postępowanie!
Jest naprawdę fajna, jest na pewno jednym z najlepszych C R P G ów i jest na pewno najgłębszym C R P G-iem, bo tych wyborów i tego wszystkiego mamy od groma. No, ale jest to dalej po prostu klasyczny C R P G, więc jak spodziewacie się faktycznie jakiejś rewolucji, to jej tutaj nie ma. Natomiast chyba ten fenomen Baldur's Gate'a płynie z totalnie innego miejsca. Chodzi mi tutaj o to, jak twórcy traktują nas, odbiorców. No z godnością, po prostu z godnością. No nie traktują nas specjalnie, nie robią jakiegoś niesamowitego tutaj przełomu. Oni tak najnormalniej na świecie traktują nas jak osoby z intelektem, szacunkiem i godnością. Baldur's Gate, tak jak nowe produkcje w dzisiejszych czasach, musiał przekroczyć barierę stu milionów dolarów. Boże Chryste Panie, można za to cały pewnie głód na świecie skończyć. Ale tak trzeba zapłacić, no, żeby sięgnąć tak daleko i żeby tak dużo ludzi w to zagrało, to niestety musi się kasa zgadzać. I tutaj się pojawia magia Baldur's Gate'a. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Wydaje mi się, że większość firm nie wie, co zrobić z tymi pieniędzmi. I zamiast inwestować w to, żeby twórcy, deweloperzy zrobili grę ciekawszą, w-, żeby było więcej wyborów, żeby było po prostu więcej kontentu, mechanik i wszelakiego rodzaju udoskonaleń w grze, twórcy wydają całą tą gotówkę na bezsensowne reklamy, które faktycznie działają, no bo Diablo sprzedało się jak świeże bułeczki. Zatrudniają sławy jak Megan Fox, aby reklamowała, jaka ta gra jest fantastyczna i niesamowita. Ale pieniędzy na to, żeby skończyć tak naprawdę grę i nie musieć wydawać patchy co dwa dni, no jakoś zabrakło tych pieniędzy. No, no, no nie wiem, gdzie te pieniądze poszły. sto milionów, a nie dało się, no. Larian Studio, jak przystało na godne, szanujące się studio, wydali sto milionów, ale faktycznie wsadzili te sto milionów w pracę, w pracę nad grą. I po prostu najnormalniej w świecie to czuć. Bo w momencie, kiedy włączacie Baldur's Gate'a i po prostu nawet przeglądacie główne postacie, jakie mamy do wyboru, to dociera do was, jak wiele pracy zostało wsadzone w ten produkt. Nasi bohaterowie, których wybieramy, każdy indywidualnie ma swoją historię, którą nam opowie, zanim włączymy grę.
Ten years ago, I was sold to the archdevil Zariel. She put a hellfire engine in my chest.
Mało tego, wszystkie te postacie mają swoją ścieżkę fabularną, którą możemy przeprowadzić podczas naszej kampanii. Bo w zależności kim grasz, to środowisko na to reaguje. Dla przykładu, jak gramy elfem, ktoś może nas po prostu nie polubić. Tylko z tego tytułu, że jesteśmy elfami. Podchodzimy, chcemy z kimś pogadać, ta osoba nas nie lubi. Ta osoba, która w fabule odgrywa mega ważny aspekt i ma to odbicie oczywiście w historii.
Mój drogi widzu, chodzi mi o to, że Baldur's Gate nie tworzy iluzji wyboru, tylko faktycznie nasze wybory mają znaczenie. To jest coś, co chyba Mass Effect zapoczątkował lata temu, właśnie tym, że skończyliśmy grę i robiliśmy wybory i były trzy zakończenia, które miały tylko trzy różne kolory. Tam mgła miała tam różne kolory, że wybuch miał różne kolory, w ogóle to było tak straszne, ja. Ale gry były spoko, Mass Effect, nic, nic tam nie, nie ten, nie? Cały fenomen Baldur's Gate'a tak naprawdę właśnie się skrapla tylko do tego, że czuć, że twórcy w Larian Studio wzięli te sto milionów i naprawdę wsadzili całe te pieniądze w tworzenie Baldura. A dlaczego jest uważane za anomalię? No bo to anomalia, moi kochani. Anomalią tutaj nie jest sama gra. Anomalią jest to, że ci twórcy dostali do swoich rąk miliony dolarów i nie przejęli je na drogie samochody, fajne ciuchy, tylko faktycznie zużyli ten cash na to, aby zrobić naprawdę dobry, wyszlifowany produkt, bez mikrotransakcji, bez dziwnych jakichś tutaj chwytów marketingowych, że zaraz wyjdzie D L C, ale...
Chwyt marketingowy! Chwyt marketingowy? Tak?
Nie próbują oni nam również sprzedać żadnej subskrypcji. To nie chodzi o to, że mamy kupić to i co miesiąc płacić i dodadzą nowe ciuszki. I widzicie, na szczęście są jeszcze ludzi z wielkim sercem, a odzwierciedlenie tego i to, że ludziom się to podoba, widać w sprzedaży. No bo gra się sprzedała. Super. Ja jestem mega fanem C R P G ów, kocham, moje, moje jedna z moich ulubionych gier Di-, Disco Elysium, chciałem powiedzieć Divinity, ale Divinity też, też bardzo lubię, to są fajne gry, lubię C R P G, lubię to poczucie, że właśnie wybieram, że to ja mam wpływ, no i że jest ten element zagrania jeszcze raz, że ja mogę włączyć grę drugi raz i po raz drugi przejdę ją troszkę inaczej. To są rzeczy, które ja lubię w grach, które mi się podobają. Do tego dochodzi element poziomu trudności, gdzie mamy do wyboru trzy poziomy trudności, ale powiem wam, że nawet na poziomie łatwym jest jakieś wyzwanie w walkach i nie możemy po prostu zbić kogo chcemy i zniszczyć czego chcemy. Dalej jest element wyzwania, więc jest ok, jeżeli chodzi o poziomy trudności. Jako fan C R P G-ów dałbym tej grze dziewięć na dziesięć, mam trochę zastrzeżeń, ale to dopiero jak skończę grę. Jeszcze się nie wypowiadam, bo jej nie ukończyłem i to są moje tylko pierwsze wrażenia. Natomiast tutaj nie chodzi o to, czy ona jest tak dobra, czy jest faktycznie grą roku, ale myślę, że jest kandydatem i ma duże szanse. Chodzi mi o to, że ta gra tak naprawdę jej się należy szacunek, należy jej się miłość i należy jej się wsparcie wasze. Nie za to, jak dobra jest ta gra, bo, bo jest dobra, tylko za to, jak ona reprezentuje rynek. Gra ta stała się wśród wielu właśnie recenzentów, wielu krytyków, wielu tutaj osobowości, influencerów, a przede wszystkim zwykłych graczy, takich jak ty i ja.
Gra ta stała się symbolem. Stała się symbolem starego sposobu na to, jak się gra w gry, jak się je włącza, jak się je kupuje. I właśnie dlatego powinniście ją wesprzeć. Powinniście ją wesprzeć, bo może to, że ją wesprzemy i damy pieniądze i faktycznie podchodzi o kasę, jeżeli faktycznie ta gra zarobi wystarczająco dużo, to może coś się zmieni na rynku i inne firmy zaczną kopiować. Udało nam się z Elden Ringiem, no i teraz jest szansa, że uda nam się również z Baldurem. Fajna seria, fajna gra, no i no co, no, zachęcam do zakupu, zachęcam, abyście wy stali się tutaj częścią tej rewolucji i właśnie wspierali to, za czym stoi Baldur's Gate. Wciula sobie ze mną polecieliście? Nie ma wydania fizycznego? Twórcy naprawdę myśleli, że ja się nie skapnę. <laughs>